Dzień dobry, ja jestem Adam, a to jest hazardowe podsumowanie tygodnia, w którym będziemy Państwu prezentować informacje z ostatnich dni. W pierwszym pełnym roku działania sieci salonów gier na automatach oraz kasyna internetowego totalizator sportowy może przekazać do budżetu państwa rekordowe ponad 1 miliard złotych z tytułu podatku od gier. W kolejnym roku spodziewane są jeszcze wyższe kwoty, ponieważ spółka dynamicznie rozwija się w nowych segmentach rynku. Znowelizowana ustawa o grach hazardowych dała totalizatorowi sportowemu możliwość rozwoju w nowych obszarach. Spółka uruchomiła sieć salonów gier na automatach oraz jedyne legalne kasyno online. Udostępniono sprzedaż gier liczbowych w internecie, a także sprowadzono do Polski Eurojackpot, dzięki któremu Polacy co tydzień mają szansę zagrać o dziesiątki milionów złotych. Zarząd Totalizatora Sportowego szacuje, że dzięki nowym gałęziom biznesu z samego podatku od gier spółka może przekazać do budżetu państwa w 2019 roku ponad 1 miliard złotych. Do końca roku funkcjonować ma już około 200 salonów z automatami do gier. Pięciu dostawców zapewnia w nich 17 różnych rodzajów maszyn. Obecnie gracze mają dostęp do ponad 280 oryginalnych tytułów spośród ponad 500 zgromadzonych w bazie spółki. W uruchomionym w ostatnich dniach w Katowicach salonie gier na automatach poza różnorodną ofertą maszyn oraz gier znalazła się także automatyczna ruletka. Grupa bankowa HSBC UK połączyła siły z branżowymi organizacjami charytatywnymi GameCare i Gamble Aware w celu opracowania i uruchomienia nowych narzędzi samoograniczających, które pozwalają klientom banku na blokowanie transakcji hazardowych na ich kontach. Nowa opcja dostępna jest dla klientów HSBC z aktywną kartą debetową lub kredytową. Blokadą transakcji można zarządzać za pośrednictwem sekcji Zarządzaj kartami w aplikacji mobilnej HSBC UK, a także za pośrednictwem bankowości telefonicznej lub w oddziale. Jeśli klient z aktywnym ograniczeniem spróbuje dokonać płatności na rzecz sprzedawcy gier hazardowych, transakcja zostanie automatycznie odrzucona. Opcja samowykluczenia niektórych transakcji kartowych może zostać cofnięta dopiero po 24-godzinnym okresie odstąpienia od umowy. Oprócz nowej opcji samoograniczenia, HSBC we współpracy z GameCare przeszkolił swoich pracowników w zakresie rozpoznawania i wspierania klientów uzależnionych od hazardu. Również NatWest, kolejna grupa bankowa, ogłosiła nową inicjatywę dotyczącą problemu hazardu, łącząc się z GameCare w celu wsparcia swoich brytyjskich klientów w oddziale. Nowe partnerstwo rozpocznie się początkowo w 12 oddziałach w Londynie i na południowym wschodzie kraju. Przeszkoleni pracownicy GameCare będą teraz oferować pomoc klientom NatWest, którzy mogą mieć problemy związane z hazardem. Barclays Bank, podobnie jak banki będące pretendentami Starling i Monzo, Już uruchomiły funkcję blokowania transakcji dla hazardu dla klientów. Kilka dni temu ruszyła kolejna loteria InPostu, która ma zachęcić klientów do szybszego odbierania przesyłek z paczkomatów. W puli loterii o nazwie Rajd po nagrody jest ponad 300 tysięcy nagród. Szybki odbiór przesyłek z paczkomatów pozwoli InPostowi rozładować ruch w okresie przedświątecznym, gdy ilość zamówień przesyłanych do paczkomatów wzrasta kilkukrotnie. W tak intensywnych okresach firma oferuje także paczkomaty mobilne, czyli kurierów oczekujących z nadmiarowymi paczkami, które nie zmieściły się do urządzenia. Zachęcenie klientów do szybszego odbioru paczek poprzez loterię z wieloma nagrodami już przynosi efekt. Wiele paczek odbieranych jest w ciągu kilku godzin. Żeby wziąć udział w zabawie, wystarczy odebrać swoją paczkę z paczkomatu i zarejestrować ją na stronie loteriainpost.pl. Co 20 sekund uczestnicy mają szansę wygrać jedną z ponad 300 tysięcy nagród natychmiastowych, m.in. audiobooki z oferty Empik, vouchery na zakupy w sklepie online marki James Button, bilety do Cinema City, abonamenty Empik Go, opaski Xiaomi Mi Band 4 i kody na InPost Szybkie Nadania. Jednak prawdziwy rajd zaczyna się wraz z prędkością odbioru przesyłki. Klienci, którzy dokonają odbioru paczki z paczkomatu w jak najkrótszym czasie, mogą ponadto walczyć o atrakcyjne nagrody w losowaniu finałowym. Tu, gdzie liczy się prędkość, w puli znalazły się super szybkie nagrody. Od kultowych klapek Kubota dla najwolniejszych, przez rowery miejskie i elektryczne hulajnogi dla całkiem szybkich, aż po skuter Vespa i stylowego SUV-a Fiata 500X dla najszybszych. Na ten tydzień to wszystko. Po więcej informacji zapraszam na stronę interplay.pl. Dziękuję.